Czas na Radom na talerzu. Kolejna wycieczka w ramach Fast Food American State Trip, czyli kulinarnej wycieczki po Stanach Zjednoczonych. Naszym przewodnikiem i pilotem sterowca Radia Radom, jak zwykle masterchef, Global Chef, ambasador kuchni polskiej Michał Fabiszewski, a ja już teraz oddaję głos.
Careful guys! Żarty się skończyły. Zabieram Was do stanu, w którym należy wystrzegać się wypowiadania nazwy tegoż stanu na głos, bowiem zła wymowa jest tutaj karalna. Gdybyśmy chcieli przeczytać ją po polsku, brzmiałaby Arkansas. Ale nie może być tak łatwo. Prawidłowa nazwa tego stanu to Arkansas. So, repeat please. Powtórzcie. Arkansas. Teraz możecie być pewni, że nie wylądujecie w areszcie. Obowiązkowym miejscem do odwiedzenia w Arkansas jest małe miasteczko Little Rock, gdzie Bill Clinton wpadał na wyśmienitego chili cheeseburgera. A teraz mam pytanie na temat strategiczny. Chłopaki, ile razy w knajpie czy restauracji słyszeliście od swojej dziewczyny, że nie jest głodna? Cytując klasyka, zobatera. W Arkansas we wszystkich pubach w menu znajdziecie pozycję o nazwie My Girlfriend It's Not Hungry, czyli moja dziewczyna nie jest głodna. To pozycja pomaga w sytuacji, gdy na randce wasza połówka mówi, że nie jest głodna, ale kiedy kelnerka przynosi jedzenie, ona zjada ponad połowę waszego talerza. Pozycja My Girlfriend is not hungry to dodatkowa porcja frytek i dwóch smażonych skrzydełek z kurczaka lub trzech smażonych paluszków serowych. Można się bawić? To jest Ameryka. Pamiętajcie. Ale wróćmy do Billa Clintona. Jak pamiętacie, to jeden z prezydentów, który lubił na ostro i jadał chili cheeseburgery. Teraz posłuchajcie, jak takiego ostrego burgera zrobić sobie w domu. Potrzebujecie dwa pomidory, jedną czerwoną cebulę, jeden ząbek czosnku, jedną łyżkę waszego ulubionego keczupu, 400 g wołowiny na burgery, jedną łyżkę oleju, 100 g otartego sera, ale ostrego, typu cheddar, dwie bułki do hamburgerów, 80 g zielonych papryczek jalapenos, 40 g majonezu, kilka liści sałaty. Warto. Jak przygotować taką kanapkę? Pomidory należy umyć, przepołowić, usunąć pestki i pokroić w drobną kostkę. Cebulę i czosnek obrać, posiekać i wymieszać z keczupem i pokrojonymi w kostkę pomidorami. Z wołowiny przygotujcie kotlety do hamburgerów i smażcie je przez około 2 minuty na rozgrzanym oleju. Obróćcie je na drugą stronę, posypcie serem i następnie pod przykryciem na średnim ogniu smażcie przez kolejne 3 minuty, aż ser się rozpuści. Bułki do hamburgerów należy opiec na patelni, a papryczki jalapenos posiekajcie w drobną salsę.
Każdą połówkę bułki należy posmarować jedną łyżeczką majonezu. Na dolnych częściach bułek ułóżcie listy sałaty, salsę z papryczki jalapenos, wołowe burgery, a na nich połóżcie salsę pomidorową i przykryjcie górną częścią połówki bułki. Hamburgery są gotowe. Czy czujecie się choć trochę jak prezydent USA na lunchu? Zróbcie sobie koniecznie takie burgery w domu. Ze stanu Arkansas dla Radia Radom o kuchni z przekąsem, smakiem i humorem. Mówił jak jest szef Michał Fabiszewski. A po więcej inspiracji oraz przepisów zapraszam na kanał Michał Fabiszewski na YouTubie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz napiszcie w komentarzu, jakie przepisy chcielibyście usłyszeć.
Radio Radom 87,7.